W tym odcinku pokażemy, jak należy uprawiać Nordic Walking. Jest to popularny sport i dostępny dla każdego. Nordic Walking to sport bardzo ogólnorozwojowy, przeznaczony dla wszystkich, w każdym wieku. Dodatkowym atrybutem są kijki, którymi się odpychamy od podłoża. Jest to sport, w którym można zaktywizować dziewięćdziesiąt procent mięśni. Naukę można rozpocząć od prostych ćwiczeń związanych z chodzeniem na początku bez, bez pracy rąk, później z pracą rąk, na koniec z od, odpychaniem się od podłoża i puszczeniem kijka w ostatniej fazie. Kijek wbijamy w podłoże pod kątem około sześćdziesięciu stopni. Staramy się robić długie, dynamiczne kroki, pamiętając właśnie o naprzemianstronnej pracy rąk i nóg. Od podłoża należy się odepchnąć mniej więcej w połowie własnego kroku. Naukę chodu na kijkach możemy rozpocząć od przejścia bez wymachów rąk. Kolejnym etapem jest dołożenie pracy ramion, które powinny pracować jak wahadło. W kolejnym etapie staramy się wbijać kijek i odepchnąć się od podłoża. Doskonalimy technikę, puszczając kijek i rozluźniając ciało po odepchnięciu się od podłoża. Jak widzicie, jest to prosty sport, dostępny dla każdego. Zachęcam, wychodzimy z domu i chodzimy z kijkami.